Z, z, udało mi się rozbudować udo do wymiaru osiemdziesięciu centymetrów. Mam osiem dych w udzie, także to nie jest powiedzmy najmniej, ale myślę, że niewiele mniej miałem dwadzieścia lat temu, jak zaczynałem. Witam wszystkich, z tej strony Andrzej Kołodziejczyk. Mamy piękną sobotę słoneczną, ja właśnie lecę sobie do Częstochowy. Wczoraj zrobiłem trening nóg i właśnie trochę nietypowo, bo zawsze robiłem tak jakby omówienie treningu przed treningiem, ale nie miałem jakoś możliwości wczoraj. Także zrobiłem wczoraj nogi i dzisiaj troszkę omówię trening nóg już po tym treningu, post factum. No więc co, nogi, bardzo ważna część yy, ciała. Yy, bardzo ciężko trzeba trenować, żeby te rogi, nogi rozbudować. Wiele osób mi się pyta, czy można rozbudować nogi bez robienia przysiadów. Ja powiem wam tak, w tej chwili bardzo rzadko robię przysiady z wolną sztangą. A nawet ostatnio nie robię przysiadów nawet na maszynach, bo tam mi trochę lędźwiowy odcinek pleców dokucza. I można zrobić porządnie nogi bez przysiadów. Ale powiem wam, że przysiady to jest najlepsze ćwiczenie na nogi z wolną sztangą. Nie zastąpi tego żadna maszyna, żadna maszyna Smitha, żadna tam maszyna do przysiadów. Po prostu przysiad ze sztangą to jest podstawa. To jest baza dla wielkich nóg, także jak ktoś chce zbudować wielkie uda, no to musi robić przysiady. Tak jak mówię, mój trening ewoluował na przestrzeni lat. Pierwsze lata moje miałem bardzo mocno rozbudowane uda. Pierwsze lata moich treningów. Uda w ogóle rozmiarami wyprzedzały górę tak jakby o dwa albo trzy nawet rozmiary. No. Jak znajdę, to wrzucę fotki z moich lat młodych, to zobaczycie, jak to u mnie wyglądało. Naprawdę miałem potężne nogi w stosunku do góry. I jak zobaczycie na moim filmie, gdzie wspominałem swoje dzienniki treningowe z początków moich lat treningów, no to tamte przysiady cisnąłem dosyć mocno. Grubo ponad dwie paczki przysiady już dochodziłem jako młody chłopak w seriach.
Także no miałem mocne te nogi, no i to była baza, powiedzmy, do rozbudowy moich ud. I tak jak wspomniałem, na przestrzeni lat już te przysiady w zasadzie odpuszczałem. Powiem wam szczerze, że teraz przysiady z wolną sztangą robię sporadycznie, a jeżeli robię, to maksymalny ciężar, jaki zakładam, to jest sto osiemdziesiąt kilo. sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Po prostu no, więcej trochę w ciągach ładuję, ale przysiad jakoś, jakoś mi nie leży. I no, oszczędzam trochę dół pleców, wiadomo, już lata dźwigania, lat, lat trochę na karku też jest. Także się troszeczkę, powiedzmy, oszczędzam. Ale na moim poziomie można dobrze dotrenować nogi nawet bez robienia przysiadów. I właśnie taki trening wam pokażę, jaki zrobiłem bez, bez przysiadów wczoraj. I co jest ważne w treningu nóg, to są, to jest grupa nóg trochę, grupa mięśni trochę specyficzna, bo to jest, to są bardzo silne mięśnie i jednocześnie wytrzymałe. Także te, te mięśnie trzeba trenować na dużym ciężarze i z, ze stosunkowo dużą ilością powtórzeń. Ja myślę, że minimum to jest dwanaście powtórzeń, to musi być na nogi. No. Ja czasem nawet do dwudziestu powtórzeń dochodzę w niektórych ćwiczeniach. I tak się właśnie rozbudowywuje uda, czyli trochę większy zakres powtórzeń niż, niż w przypadku górnej połowy ciała, ale, ale też na dużym obciążeniu. No ja zrobiłem wczoraj oczywiście dziewięćdziesiąt procent moich treningów to jest prostowanie nóg jako pierwsze. Potem była suwnica, wykroki tak zwane stacjonarne, czyli split squat na maszynce. Bardzo fajnie wchodzi na tej maszynie, bo noga jest trochę wyżej na platformie. Można niżej zejść i to i zupełnie jest inne trenowanie niż na, powiedzmy, całkowicie na płaskiej podłodze. I zakończyłem sobie syzyfkami, czyli tak zwanymi damskimi przysiadami, powiedzmy. Wygląda to trochę tak niewinnie to ćwiczenie, ale tak daje czadu, jeżeli się robi technicznie, że naprawdę nawet nie trzeba żadnego ciężaru dodawać i nogi na koniec można naprawdę dobić konkretnie tym ćwiczeniem. Także takie cztery ćwiczenia na czwórki zrobiłem. Tak jak powiedziałem, mój trening ewoluował z upływem czasu. Udało mi się rozbudować udo do wymiaru osiemdziesięciu centymetrów. Mam osiem dych w udzie, także to nie jest, powiedzmy, najmniej, ale myślę, że niewiele mniej miałem dwadzieścia lat temu, jak zaczynałem, dwadzieścia pięć lat temu, jak zaczynałem trenować, miałem niewiele mniej w udzie, ale miałem dużo szczuplejszą górę.
Także reasumując, uda, wielkich ud bez przysiadów raczej się nie da zbudować, jeżeli startujemy od zera. Pierwsze lata treningów przysiady są niezbędne, no tutaj nie ma, tu się nic innego nie wymyśli po prostu. Potem, jeżeli zrobimy sobie już bazę jakąś właśnie na tych przysiadach, można nawet z tych przysiadów zrezygnować. No. Można sobie na maszynie Smitha robić przysiady z lekko wysuniętymi stopami do przodu, czy hak przysiady, jak ktoś ma zdrowe kolana. No i, i inne formy przysiadów na innych maszynach. Jeszcze a propos zdrowych kolan wam powiem, nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie, ale nigdy nie owijałem żadnymi opaskami ani bandażami kolan yy, podczas treningu, podczas treningu nóg. Wychodzę z tego założenia, że jeżeli zaczniemy owijać yy, stawy bandażami, to one stracą swoją naturalną taką stabilność, naturalną taką zdolność do stabilizacji. Jakieś tam yy, powiedzmy mięśnie czy wiązadła, które trzymają to kolano, zostają zastąpione przez bandaż. I moim zdaniem, jeżeli są zdrowe kolana, nie ma potrzeby ich owijać, żeby tam, nie wiem, podnieść parę kilo więcej. Ja większych problemów z kolanami na szczęście nie mam, chociaż dźwigam już ciężary trzydzieści lat. Ale nigdy, tych, nigdy nie owijałem kolan bandażami. No wiadomo, teraz nie trenuję na jakichś tam wielkich ciężarach tych przysiadów, bo to trzeba już się trochę oszczędzać. Czwórka z przodu na karku. Ale czy teraz, czy dwadzieścia lat temu, nigdy nie owijałem kolan ani opaskami uciskowymi, ani żadnymi bandażami. Także tak to u mnie wygląda z treningiem nóg. Pamiętajcie o przysiadach. Pierwsze kilka lat treningów, jak chcecie rozbudować nogi, przysiady są niezbędne. Większa ilość powtórzeń i dużo obciążenia. I to jest klucz do treningu nóg. Mi się udało uda, tak jak wspomniałem, rozbudować do osiemdziesięciu centymetrów. Nie są to uda Toma Platza. Zawsze mi się wydawało, że mam duże nogi. Ale powiem wam, na Mistrzostwach Świata, jak stawałem przy arabskich zawodnikach, nie wiem, co oni robią, ale moje nogi wyglądały, jakby były z klasyka. No. To taka mała uwaga. Także tyle dzisiaj ode mnie. Pamiętajcie o subskrypcji. Piszcie w komentarzach odnośnie tematów filmów, jakie chcielibyście, żebym poruszał. To tyle dzisiaj ode mnie. Na razie trzymajcie się.
Pierwsze ćwiczenie, prostowanie nóg. To ćwiczenie robię w trzech seriach. W pierwszej dwadzieścia pięć powtórzeń, w kolejnych dwóch około piętnastu powtórzeń. Robię to ćwiczenie na początku, ponieważ dobrze rozgrzewa kolana przed kolejnymi ciężkimi ćwiczeniami, a także dobrze powoduje dobre wstępne zmęczenie mięśni, także po trzech seriach takich z większą ilością powtórzeń nogi są gotowe na kolejny trening i kolejne ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie, wyciskanie na suwnicy. Tutaj robię dwie serie w wersji z szeroko rozstawionymi stopami. Bardziej angażuję wtedy wewnętrzne części ud. Tutaj przywodziciele. Robię serię około piętnastu powtórzeń. Po dwóch seriach na suwnicy z szerokim rozstawem stóp robię jedną serię z wąskim rozstawem stóp. Tutaj bardziej angażujemy zewnętrzną część ud, czyli ten obszerny boczny. Jak widzicie, nie blokuję kolan w końcowej fazie powtórzenia, zostawiam je delikatnie ugięte. Stopy na platformie układam troszkę wyżej, dodatkowo angażując dwugłowę ud i pośladki. I kolejne ćwiczenie, tak zwane wykroki stacjonarne, czyli split squat. Używam do tego ćwiczenia, jak widzicie tutaj, maszynę do robienia przysiadów. Dzięki temu noga troszkę jest wyżej na platformie, można głębiej troszkę zejść, więc mięśnie troszkę inaczej pracują. Staram się cały nacisk położyć na pracę nogi wykrocznej, noga zakroczna tylko podpiera. Robię tutaj dwie serie po piętnaście powtórzeń z pełną kontrolą i za chwilę będzie druga noga. Rzadko kiedy robię tak zwaną chodzoną wersję tego ćwiczenia z hantlami, czy powiedzmy ze sztangą na barkach. Jakoś podczas wersji chodzonej nie można tak jakby określić tego momentu upadku mięśniowego, tak mi się wydaje. A tutaj po prostu trenuję do oporu, trenuję do upadku i przechodzę do kolejnej nogi. I na koniec treningu czworogłowych syzyfki, biodra wypchnięte maksymalnie do przodu, schodzimy jak najniżej, pełna kontrola ruchu. Ręce służą tylko do podpierania się i do wsparcia pozycji, nie do pomagania sobie w powtórzeniach. Ale przy ostatnich powtórzeniach, jeżeli już osiągnęliśmy ten upadek mięśniowy, można sobie rękami trochę pomóc.